You're the world champion! You're the triple world champion, Sebastian Vettel! You are the man.
Okay, Jenson, pace is good. You are catching Michael ahead.
Power, lots of power. You can do anything.
Understood, Lewis. We're looking into it.
We need them to be quick at the end of the stint. Hey, you will need a new front wing. You need a front wing. Box, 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 box.
Okay, Lewis, we are confident the tyres can make it to the end of the race. Roger.
It's a brilliant drive, brilliant. You deserve that, well done. Again, Fernando, I know it's difficult to drive like this, but we need to close on Kubica.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. No i dzisiaj będzie oczywiście Istanbul, tak więc bardzo ciężki, bardzo kręty tor, na którym Robert Kubica nie radzi sobie aż tak dobrze, jak można byłoby się spodziewać. No ale samochód Renault coś ostatnio zawodzi i przez większość czasu stoimy w boksach, co na pewno nie ułatwia nam zadania. Poczekajmy oczywiście na wyścig, zobaczymy za chwileczkę, kto startuje z pozycji pierwszej. My startujemy z pozycji szóstej. Jeżeli chodzi o Roberta Kubicę, wielkie oczekiwania, no ale samochód nie spisuje się najlepiej, mówiłem o tym wcześniej, tak więc będzie naprawdę bardzo ciężko utrzymać tutaj dobrą, dobrą pozycję, no i zakwalifikować się na podium. Button na pozycji pierwszej i Hamilton drugi, więc widzimy, że McLareny znakomicie, Rosberg ósmy, Pietrow siódmy, Massa dziewiąty. Tak więc całkiem, całkiem przyzwoicie, także Ferrari, który oczywiście Alonso na pozycji piątej. No i za chwileczkę wystartujemy do tego emocjonującego wyścigu i startujemy. Vettel pozycja czwarta, Webber trzeci, tak więc tutaj będzie ciężko powalczyć o wyższe lokaty, chociaż delikatnie opóźniamy hamowanie. No i na której pozycji wyjdziemy? Alonso przyblokowany, jest pozycja piąta, tak więc całkiem, całkiem nieźle. Fernando Alonso dosyć słaby start, no i dzięki temu jesteśmy troszeczkę, troszeczkę wyżej tutaj, aj, za szeroko, za szeroko, za szeroko Robert Kubica, ale jednak jesteśmy, jednak nie, jednak nie, jednak, a i tutaj jeszcze Pietrow, który wciska się cały czas, no walczy niesamowicie w Italii. Będę uważał na kontry. Pietrow na pozycji szóstej, więc nasz kolega zespołowy, nasz rywal jest całkiem, całkiem wysoko. Tutaj dosyć, dosyć szeroko Robert, ale jednak utrzymujemy pozycję. Pietrow nadal szósty, tak więc nie traci pozycji, a ją stracił oczywiście Fernando Alonso. Tutaj te niesamowite lewe zakręty, prędkość grubo ponad 200 km na godzinę, no a my tracimy dystans do czołówki. Button na pozycji pierwszej i Vettel czwarty, tak więc no Ta czołówka jest naprawdę całkiem, całkiem niezła. Delikatne błędy za szeroko i jest Pietrow przed nami. Jeszcze Alonso, czy jednak nie? Fernando Alonso jednak na pozycji szóstej, tak więc siódmy Kubica, chociaż jesteśmy bardzo blisko Fernando Alonso, hiszpański kierowca całkiem ładnie zachował się w tej sytuacji. Bardzo ładnie nas wyprzedził, chociaż my tutaj będziemy mieć przewagę i jest pozycja, jest pozycja, chociaż Alonso jeszcze się wpycha od lewej strony, jednak nie, jednak się nie udało. Fernando Alonso spada niżej, oczywiście za nas jest Kubica szósty, jednak Schumacher na pozycji siódmej, więc jeszcze Schumacher wykorzystał błędy Fernando Alonso, no i jest hiszpański kierowca już na ósmej pozycji, tak więc bardzo dużo traci Fernando Alonso na pierwszych dwóch okrążeniach. No na pewno Fernando Alonso jest wściekły, bo jednak tutaj ładnie zachował się w pierwszym okrążeniu, no ale stracił dużo na starcie i na końcówce drugiego okrążenia, tracąc dwie pozycje. Tak więc jesteśmy na pozycji szóstej. Jest to całkiem niezła pozycja. Utrzymujemy tempo Pietrowa, który jedzie na pozycji piątej. Button nadal jest na pozycji pierwszej, tak więc to tutaj Jenson Button pokazuje klasę i jest naprawdę daleko, daleko z przodu. Kolejny raz za szeroko i jest... Aj, obróciło samochód i jeszcze Fernando Alonso ucierpiał i Schumacher, Alonso obróciło, ależ niesamowite emocje. Alguersuari na pozycji szóstej, Barrichello, Hülkenberg na pozycji ósmej. No naprawdę tutaj dzieje się bardzo, bardzo dużo i wyprzedzamy Alguersuariego, no ale dzieje się tutaj naprawdę bardzo dużo, bardzo duże emocje, no czasami aż brakuje tchu, no i tutaj naprawdę doszło do lekkiego kontaktu, no i ja nie wiem, czy nie ucierpiała czasami prawa opona, no ona tutaj delikatnie była dotknięta przez Fernando Alonso. Tak więc no tutaj mam nadzieję, że nic z tą oponą się raczej dziać nie będzie. Alguersuari na pozycji siódmej, Pietr piąty odjechał już na jakieś 9 sekund, tak więc bardzo dużo straciliśmy poprzez ten obrót samochodu. Dzięki Bogu Robert tylko obrócił się 360, a nie po prostu pozostał i widzimy już ta opona jest zużyta, czyli najbardziej się zużywa jednak prawa opona, a w dodatku dostaliśmy lekkie puknięcie właśnie w tę oponę. Tak więc no tutaj może dziać się naprawdę bardzo dużo, może być ciekawie. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie wiele jeszcze emocji. Pietrow dalej na pozycji piątej, on jeszcze Vettela nie doścignął, chociaż w sumie jest niedaleko. No ale jednak traci kilka sekund, tam teraz widzimy, że jednak także stracił. My utrzymujemy całą stawkę za sobą, tak więc to jest całkiem dobra informacja. Trzecie okrążenie wyścigu, jest ich aż 17. Tak więc strasznie, strasznie dużo okrążeń.
I znowu za szeroko i Alguersuari na pozycji jest jednak szósta pozycja Alguersuari. No a my niestety spadamy na pozycję siódmą, jest tutaj ten lewy zakręt, no i czy będziemy w stanie wyprzedzić Alguersuariego? Jesteśmy przed nim, tak więc fantastycznie, delikatnie ścięliśmy, jest Hülkenberg na pozycji siódmej, tak więc kierowca Williamsa całkiem, całkiem ładnie. No ci zawodnicy z końca stawki, z środka stawki mogli zaatakować oczywiście poprzez tą całą kolizję wszystkich zawodników, no każdy tam w tym uczestniczył, kto tam się znalazł w obrębie tych kilku metrów. Bardzo ciężko było w ogóle tutaj ujść, można powiedzieć, bez żadnych kontaktów, no ale na szczęście udało się tym zawodnikom w miarę tam opanować sytuację. Jest Hülkenberg bardzo blisko opony, ścierają się na tym torze niesamowicie, bardzo szybko ścierają się przednie opony, najbardziej cierpią, jest tutaj strasznie dużo szybkich zakrętów, dlatego też te opony naprawdę dogrzewają się bardzo, ale to bardzo szybko, przez to też bardzo szybko się ścierają, no i my musimy na te opony po prostu uważać. Jest tutaj ten lewy zakręt, bardzo ciężki lewy zakręt, trzeba do niego dosyć ostro dohamować. Mimo wszystko te zakręty są naprawdę bardzo ciężkimi zakrętami, bo można w nie wejść z dużą prędkością, ale nie wolno przesadzić, bo można popełnić głupi błąd. No i wszystkie opony już są na kolor żółty, widzimy tutaj zaznaczone, tak więc no jest naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o opony. No i te opony trzeba będzie za chwileczkę po prostu zmienić. Bardzo ładnie teraz w ten prawy zakręt, chociaż podbił delikatnie i jest Hülkenberg na pozycji szóstej, tak więc niestety, niestety tracimy pozycję. No i jest siódmy Kubica, Alguersuari ósmy i Hülkenberg na pozycji szóstej, tak więc Nico Hülkenberg bardzo ładnie poradził sobie z tą sytuacją. Tutaj delikatnie, delikatnie przesadziliśmy. No i czy będzie opóźnione hamowanie? Jest opóźnione, ale przesadziliśmy dokładnie tak, aż za bardzo, aż za bardzo. No i jeszcze Alguersuari jest bardzo blisko, będziemy starać się go oczywiście przyblokować. No tutaj będzie ciężko, chociaż Toro Rosso całkiem, całkiem przyzwoicie w tym wyścigu. Na pewno walczą o punkty i to dobre punkty, tak więc no trzeba na nich po prostu uważać. Czwarte okrążenie wyścigu, za chwileczkę zaczniemy okrążenie numer 5, no i spadamy w kolejności, tak więc bardzo, ale to bardzo ciężki tor. Robert Kubica ewidentnie na tym torze nie ma dobrego tempa, więc naprawdę trzeba będzie tutaj się postarać. I w kolejnych Pietrow na pozycji trzeciej, czyżby tam ktoś już zjechał do alei serwisowej, no byłaby to co nieco niespodzianka. Jest prawa opona, widzimy, że ścierają się te opony po prostu momentalnie, 5 okrążeń, a one są już po prostu w kolorze pomarańczowym, co nie służy nam zbyt dobrze, ponieważ tempo spada. Pamiętam, że w Monako te opony po prostu można było spokojnie przejechać 17-20 okrążeń na mieszance super miękkiej. No i to było, myślę, całkiem fajnym rozwiązaniem. Nie trzeba było zjeżdżać nawet do alei serwisowej, chociaż regulamin po prostu sobie tego życzy. No i innej opcji nie było. Alguersuari bardzo blisko.
Dalej Kubica siódmy, Hülkenberg na pozycji szóstej, Hamilton tym razem na pozycji pierwszej, Button prawdopodobnie zjechał do alei serwisowej, no ale Jenson Button miał tak ogromną przewagę nad nami, że prawdopodobnie przed nami także wyjechał, chociaż w sumie chyba jednak tak, chyba jednak wyjechał przed nami, no ale znalazł się gdzieś na pozycji czwartej lub piątej, tego oczywiście się dowiemy dopiero pod koniec wyścigu.
Moje opony mają optymalną temperaturę. Spróbuję utrzymać. Vettel zaliczył właśnie najszybsze okrążenie wyścigu.
No tutaj już widzimy, że przewaga nasza delikatnie wzrosła, chociaż na długich prostych. Na długich prostych bardzo ciężko jest utrzymać znakomitą prędkość. Renault na prostych po prostu radzi sobie bardzo źle, jest dosyć wolnym bolidem, tak więc no trzeba będzie tutaj tą wzbogaconą mieszankę używać dużo, dużo częściej. No i zobaczymy, jak będzie pod koniec tej prostej.
Czekamy na ciebie w boksie. Zjedź po tym okrążeniu.
Tak więc bok, aj! Aj, Robert Kubica, kolejny pech, uszkodzona lewa opona, tak więc widzieliśmy, że dostaliśmy strzała przecież w tym wypadku prawej części bolidu, chociaż może tam doszło do jakiegoś kontaktu, więc czy tutaj naprawdę Robert Kubica dojedzie do mety?
Bączek elastyczny wskaźnie przebicie przedniej lewej opony. Zjedź do boksu.
Aj, kolejne tutaj kontakty delikatne z Lewisem, Glock na 10. pozycji, no musimy tutaj dojechać do alei serwisowej, chociaż wszyscy nas wyprzedzają, no i my musimy po prostu oddawać te pozycje, chociaż będziemy blokować je jak najmocniej tylko się da. No i myślę, że tutaj naprawdę będą duże problemy z zawieszeniem. A i tutaj zablokowaliśmy zawodnika Rosberga, no i wyjeżdżamy na pobocze. No tutaj jest, można powiedzieć, już koniec wyścigu dla Roberta Kubicy. Wszyscy zawodnicy wyprzedzają Roberta, no i to jest wielki, ale to wielki dramat Roberta. No i naprawdę tutaj trzeba chyba powiedzieć sobie jasno, Robert Kubica najprawdopodobniej tego wyścigu nie ukończy. Przewaga zawodników, którzy nas wyprzedzili, jest po prostu przeogromna. Myślę, że niedługo Pietrow, a także inni zawodnicy będą chcieli, nie będą chcieli, tylko będą nas dublować.
Twoje hamulce osiągnęły optymalną temperaturę.
A i tutaj kontakt delikatny, kompletnie bez sensu. Di Grassi nawet nas wyprzedził. Jesteśmy na ostatniej pozycji, tak więc tutaj myślę, że i tak nie dostaliśmy kary od sędziów za to, że z tą oponą uszkodzoną jedziemy już całe okrążenie i przeszkadzamy zawodnikom.
Pamiętaj, by boksu na tym okrążeniu.
No to naprawdę wielkie, wielkie szczęście. Tak więc czyżby to był kolejny pech Roberta Kubicy? Robert Kubica za chwileczkę powinien zjechać do alei serwisowej, no i prawdopodobnie będzie to koniec wyścigu dla Roberta Kubicy. Tak więc żegnamy się z Istambułem. Robert Kubica tego wyścigu po prostu nie ukończył. Ja zapraszam do studia.
Hamilton pierwsza pozycja, Pietrow drugi i Vettel trzeci. Dalej jesteśmy na czwartej pozycji, tak więc nie jest jeszcze tak źle. A Renault prawdopodobnie pozycja trzecia. Dokładnie tak. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Tym razem będzie to Singapur. Trzymajcie się ciepło. Cześć!